Przynapił, co ci się tało rzeczy lapto ze byle jucy. He, witajcie, gazdowie, ja wam tu opowiem, jak to dawniej się u nas siana posuszyło. No to my jechali do Krakowa kosić zboże na zbiórki. No u nas, wiecie, tak, dopiero to potem były zbiórki pod koniec września. No to wszystko gazdowie, jakie posuszyli siana, to jechali tam na zbiórki. No i ja też pojechał ze swoim kumotrą do tego Krakowa kosić tego zboża. No to bez tydzień my kosili u gazdów, na niedzielę my się, wiecie, wracali do chałupy. No ale kiedy my kosili u ostatniego gazdy, no to gazda był strasznie chytry, no i jedzenia nam nijakiego nie dał. No to nam się jeść chciało. No ale swok godo tak: wiesz co, kiedy zajdziemy na stację kolejową w Krakowie, to se coś i kupimy jeść. No i dobre. No i tak my ta zaszli, wleźli my, wiecie, ja myślał, bo ja nie bywał w takich restauracjach, że to ta w naszej karczmie. Ale hej, moiściwy, stoliczki, białe obrusy, pięknie, kwiateczki, flakoniczki, wszystko na stole układane. No i przyszła, wiecie, paniusia, się pyta: hej, co se zamówiocie? No to on zamówił grule z rosołem i sztuko, a na drugie co macie? No te pierogi. Hej, a my strasznie, wiecie, te pierogi lubili. No i dobre, zjedli my rosół z grulami, sztuko też, ale łyżko wzięli z tym talerzem. No a przynosi, wiecie, pani te pierogi na talerzu. No i przyniosła widelec, co ja w życiu tego widelca nie widział, wiecie. No i no to swok umiał jeść tym widelcom. No to, a jeszcze wiecie, co się stało? Prosto mnie na rogu stoła siadła se tako pani z chłopom i zamówiła se zupo. I ona tak delikatnie po pańsku śrybie, wiecie, tą zupę łyżeczką tak delikatnie. No a ja, wiecie, chciał udubać tego pieroga, no bo widział, jak on dubo. A łomasty było natopione, i jak ten pierog pstyknął, wiecie, spod tego widelca, tak wpadł tej pani do tej zupy. No to ja niewiele myślący prasnąłem tym widelcom o stół i łap, wiecie, pazdromy tego pieroga. No i wziąłem se go nazad. A pani godo tak: górole to chamy. A ja godom: pani, może i chamy, ale pierog jest mój, ja se go zjom, a wy mi go jadła nie będziecie, hej.
No i tak widzicie dobrze, że nie ma pierogów dzisiaj, że im nie będziecie dawać, bo by mógł to zjeść, a on pierogi sobie gdzieś gotował. Jeszcze w trakcie tak, żeby było, dla ochłody właśnie straż włączyła tutaj natryski. Można w międzyczasie iść się troszeczkę ochłodzić i później znowu wrócić na miejsce. Muzyczko, gromy dalij.